No i pięknie. Czas idealny, godzina 9:47. Dlatego czas idealny, ponieważ nie spieszę się w ogóle. Ja mam do przejechania, no myślę, że nie więcej jak 40 km. To jest taki spacerek i dlatego mogę sobie robić to bardzo, bardzo na luzaku. Zwłaszcza, że są w miarę fajne ścieżki. Natomiast chciałem zwrócić Waszą uwagę na jedną rzecz. Standardowo zawsze mówię, wszystkie śmieci, które przywiozłem ze sobą, a nawet jeszcze coś tam zgarnąłem, jakiś kapsel leżał, jeszcze coś, są w torbie, zawiozę i wywiozę i wyrzucę w miejsce tam, gdzie jest do tego przeznaczone, do jakiegoś kosza. Natomiast z przykrością stwierdzam, miejsce jest urokliwe, no bo jest urokliwe rzeczywiście, ale śmieci są. I ja teraz tak publicznie apeluję, ludzie, dbajcie o tą naszą przestrzeń publiczną. Jeżeli przyjechaliście, przywieźliście ze sobą alkohol, papierosy, cokolwiek, weźcie to ze sobą. Mogliście to przywieźć, to zabierzcie to ze sobą, bo inaczej, jeżeli tego nie robicie, jeżeli zostawiacie po sobie śmieci, jesteście zwykłymi barbarzyńcami, a powinienem trochę mocniej to określić. Tyle. Muszę powiedzieć, że no trochę mnie te piaseczki nawet zmęczyły, no ale już jestem na dróżce, szlaban, omijam i skręcam w lewo, kierunek na Zarzęcin, dawna stanica harcerska żeglarska, a potem w stronę tamy. Napisane jest Korca z Zarzęcin.
O kurczę, przyznam szczerze, że nie jestem zwolennikiem takich spędów. Wolę sam albo w towarzystwie najbliższych moich. Aczkolwiek w zasadzie to dobra rzecz, na przykład dla żeglarzy można stanąć, napić się piwka. No, dla każdego, kto lubi. A ja sobie wsiadam na mojego rumaka, na mój rowerek. A tutaj jest jakiś bar, widzę jakaś scena i ludzi. Dosyć sporo ludzi. Jadę dalej. Jestem w Treście. Bardzo popularny port na Zalewie Sulejowskim. O, jest bardzo dużo ludzi. Polecę, tak szybciutko pokażę z powietrza, jak to wygląda. Jakieś łódeczki wędkarskie pewnie. No tak jak mówiłem, sporo jest ludzi, sporo wędkarzy i również sporo żeglarzy.
Mogę. Nie wiem, gdzie trafiłem. Jestem przy takim mostku, ale co ciekawe, to jest niby szlak. Rzeczka. Rzeczka idzie sobie do zalewu. Naprawdę, aż jestem ciekawy. Pierwszy raz w życiu tutaj jestem. Proszę, zaraz zakładeczką rozpoczyna się cywilizacja, tylko drogi takie piaszczyste. No ale domki są. Może tutaj ludzie na rowerach nie jeżdżą w ogóle. Albo przynajmniej nie jeżdżą sakwami. Zdaje mi się, że to jest... O, zdaje mi się, że jestem gdzieś w okolicy drugiej strony Tresty. Tak jest. Z obowiązku kronikarskiego zatrzymałem się na chwileczkę, by wam pokazać. Jest tutaj przestrzeń rekreacyjna. Nawet toj toj. Zobaczymy sobie, co tu wygląda. No powiem szczerze, że jestem zachwycony. Leśne cymbały. Można tutaj prawdziwą imprezę zrobić. Prąd jest chyba nawet, także coś niesamowitego. O, zobaczymy, jak to. No i widzę, że edukacyjna w pewnym sensie ścieżka Światowid. Aha, techniczna karta użytkowników, dobra. Ryby w zalewie? Szprot? Trudno uwierzyć. Szczupak, dorsz, żółw błotny, jaszczurka zwinna, kumak nizinny, rzekotka drzewna i ropucha szara oraz węgorz. W nocy to czasami tak dają popalić te zwierzaki. Okoń, gładzica, żmija zygzakowata.
Nie mam podglądu w tym moim GoPro, więc mam nadzieję, że żmija zygzakowata ma taki zygzak. I dla odmiany, no niestety zaskroniec jest bardzo podobny, często, często ludzie mylą, zaskroniec zwyczajny. O, to młody zaskroniec, kaczuszka, kaczka, krzyżówka, jej gniazda. Dlatego też ważne, ważne jest, jak pływamy kajakiem, ja dosyć dużo pływam kajakiem też, żebyśmy ostrożnie, wpływając w trzciny, możemy nagle wpaść na gniazdo takich maluchów i posprzątane. A szkoda, szkoda. Google się średnio popisało, bo skierowało mnie na taką dróżkę, a jeszcze jestem przed tamą, gdzie nawet nie jestem w stanie jechać, ale być może chodziło o jagody. Jagody są już. Pierwsze, ale już są. Uff. No i mam nawet jakiś znak. Przy tamie i powiem wam, że znowuż jadę nową drogą, widać nowa ścieżka i ogólnie rzecz biorąc wydaje mi się, że w przyszłym sezonie to już wszędzie będzie ścieżka. Zobaczymy. No dobrze, połowa drogi można powiedzieć za mną. Jestem na Tamie Sulejowskiej, Nagórzycach. Jeżeli dobrze pamiętam, to miejsce tak się powinno nazywać. Tak się nazywa. Trudny jest język polski bardzo. A moim celem jest, tam jest przystań u Marusia. Zatrzymam się na chwilę odpocząć. Już się zbliżam do centralnego miejsca. Kiedyś tu kajakiem się przeprawiałem. Łabędzie, tam dalej jest Pilica. W stronę Tomaszowa sobie płynie. Jestem w porcie u Marusia. Tu można sobie zrobić postój, wypić wodę mineralną. Piwo też jest, jakby ktoś chciał. Także tak wygląda. Nie wiem, kiedyś tutaj można było przejechać.
Ale widzę, że jest zamknięte i muszę pojechać górą. Chcę zjechać i pojechać wzdłuż falochronu. Jadę sobie wzdłuż nadbrzeża. Co prawda to już jest poza trasą, ale raczej znają tylko miejscowi, ale jest to możliwe. Jest spokojnie, trzeba uważać tylko na wędkarzy, którzy się rozstawiają. Tak to wygląda. Gdzieniegdzie są miejsca do spuszczania łódek na wodę. Także damy radę. I najważniejsze, że jak wyjadę z tego nadbrzeża, jak się skończy to nadbrzeże i wyjadę z niego, to przez las pojadę do Bronisławowa. Leśną dróżką. No przynajmniej tak było, jak ostatni raz jechałem. Zobaczymy. Teraz kilka kilometrów jadę przez las taką w sumie leśną dróżką. Trzeba tutaj uważać na... A, włączyłem amortyzator. Trzeba uważać na korzenie. No i tak będzie aż do Bronisławowa. O kurczę, ale mi dał popalić ten odcinek. Teraz tak, z lewej strony jest taka plaża. Wrzucę zaraz zdjęcie, załączę z dokładną lokalizacją. O właśnie tak. I myślę sobie, po namyśle sądzę, że pójdę się wykąpać. No okej. Jestem w smażalni ryb.
Nie wiesz, nie, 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 nie. Chodź, chodź, chodź.
Nie, ja jestem chudy i nie nadaję się do zjedzenia. Jestem w smażalni ryb, gdzie jest chyba najlepsza ryba w Polsce. Także
Śmiało, proszę.
dziękuję. Także idę sobie zamówić rybkę.
Rekin, gulena, sandacz, leszcz, tołpyga, dorsz, płoć. Jeszcze dorszyka chyba. Dzień dobry. Dzień dobry. Co tam dobrego będzie dzisiaj?
Z rybek?
Tak?
I dorsz, i sandacz, i jesiotr, i miętusek, nawet śledzik smażony może.
To dorsza poproszę.
Dorsza?
Tak jest.
Proszę bardzo.
Okej.
Teraz dorsz średni taki?
Tak, tak.
Mhm. Jakieś dodatki będą?
Chlebek.
Proszę bardzo.
No dobrze, jeszcze sobie popatrzę, coś do picia może bym wziął. Kola jest zimna? Rzadko kolę piję, ale myślę, że zasłużyłem. Ale się zmachałem. Raptem 40 km niecałe. Ale to rzeczywiście jednak wszystko zależy od drogi, jaka jest, a ta tutaj była walka z piaskiem, z wystającymi konarami. Także łatwo nie było. Ale jeszcze mi zostało z kilkanaście kilometrów i to już głównie po trasie rowerowej, także spokojnie. No dobrze. Powiem tak, rybka była jak zawsze dobra. Bar się nazywał Grzegorza i Dobrusi. Każda ryba kusi. Jest w Bronisławowie i naprawdę polecam, warto, warto wejść. W Bronisławowie skręcam w lewo. Notabene to jest nawet znak. Można by było jechać w prawo tam, ale na koło, tylko wtedy tłuczemy się drogą wśród samochodów. Pytanie takie, po co? Tutaj mam, na razie jadę taką betonówką, ale za chwileczkę jadę na drogę szutrową. Teraz jako ciekawostka dojechałem do takiego małego jeziorka. Ponoć to jeziorko było stworzone na potrzeby w trakcie budowy tutaj tworzenia zbiornika sulejowskiego. Tam zaraz kawałek dalej jest ujęcie wody i właśnie na potrzeby jakieś wewnętrzne stworzyli taki. Nie kąpałem się tutaj nigdy, ale jak widać można. No okej.
Wyjeżdżam na ścieżkę rowerową, właściwie to trasę rowerową, która wygląda tak. I powiem, że cieszę się, bo tak jak widać, ostatnie 35 km, no niestety 35 km to była jednak trochę walka. Nie to, że nie było to fajne, bo to jest zawsze fajne, natomiast no jest to jednak dosyć męczące, jeżeli padasz na piasek, po którym trzeba... O, właśnie już GPS mi się uaktywnił. Także jest ok. Teraz praktycznie do Barkowic mam drogę albo taką, albo asfaltówkę. No i już przedostatnia wioska na trasie. Jestem w tym momencie w Barkowicach Mokrych. Myślę. W Barkowicach Mokrych. Niedługo zrobię pętlę. W miejscu właśnie robię pętlę. Znowuż mamy tą kapliczkę i dokładnie zrobiłem od domu 70 km. A jadę teraz do Barkowic, gdzie będę nocował. Jestem w Barkowicach, miejscu, w którym będę dzisiaj nocował. Przyjechałem od domu 72 km, ale jest ciekawostka, że jestem w miejscu dokładnie naprzeciwko prawie miejsca, gdzie spałem wczoraj w nocy. Tam są te wyspy, tam stoi jachcik tak daleko, nie wiem czy to widać. I ja tam spałem. No to tyle. Jak troszeczkę odsapnę, to jeszcze raz powiem, że zmęczyłem się dzisiaj. To coś jeszcze powiem o tej wyprawie małej.
Dzisiaj jest trzeci dzień. W sumie trip koło 20 km, taki lightowy, ale gorąco jest. Co do całej wyprawy, jeżeli tak mogę powiedzieć, oczywiście, że można by to było zrobić w jeden dzień, jako że wyszło mi 90 km. 90 km od domu do domu. Można by było cały ten wyjazd zrobić w jeden dzień, trzymając się utwardzonych szlaków, drogi, ale czy to o to chodzi? No jeżeli ktoś chce bardzo szybko, jak najbardziej jest to możliwe. Sam zrobiłem zalew kilka godzin, także spoko, jak to się mówi. Ja zrobiłem teraz 3 dni, przede wszystkim nocleg w hotelu pod gwiazdami, cudowna sprawa, jak zawsze. Poza tym nie spieszyłem się nigdzie i tak polecam kiedyś zobaczyć, w jakich pięknych okolicach mieszkamy, a jeżeli jesteście skądś z daleka, no to w takim razie zapraszam w okolice Zalewu Sulejowskiego.
Hej, żeglujże, żeglarz.